Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj będzie o stosowaniu obornika granulowanego. O błędach w stosowaniu, o tym, jak go właśnie stosować, jak go nie polecam stosować, kiedy stosując macie straty, a kiedy jest według mnie najlepiej i jakiego obornika nie kupować. Więc posłuchajcie. No i standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów. Tym mi bardzo pomagacie w rozwoju Wielkiego Pola. Bardzo Wam dziękuję. Po moje książki, kalendarz i smyczki zapraszam na stronę infouprawa kropka p l i na Allegro. Teraz do końca sierpnia na Allegro są bardzo dobre promocje. Spójrzcie sobie, tutaj mam obornik granulowany. Nie jest kompletnie ważne, z jakiej on jest firmy. Jakiego obornika nie kupować? Zobaczcie sobie, tutaj jest dobrze. Natomiast tutaj, o, zobaczcie sobie, co tutaj jest już. Dopiero otworzyłem teraz. Zobaczcie sobie. Tu już mamy stratę. Tu już jest gorzej. Tak to tutaj zasypałem, żeby mi się to, yy, no nie latało to. Zob- spójrzcie sobie. To jest dobre tutaj. Natomiast tutaj, co jest tu, no to to już jest słabe. Tu chodzi o to, że kupując sobie taki obornik granulowany, jeżeli jesteście na miejscu, no to dotknijcie sobie to, bo tutaj jest fajnie, a na przykład tam już było miękko i takiego czegoś bym nie brał, ponieważ już tutaj mamy po tej części, spójrzcie sobie tutaj, to jest tylko przez warunki przechowywania. Wilgoć tutaj była, no i to się już takie rozrobiło, to już nie jest pełnowartościowe. To już nie jest pełnowartościowe tutaj nawóz. Pełnowartościowe to jest to w granulkach. Natomiast tutaj już mamy jakąś stratę. Ja pracowałem w centrum ogro-, ogrodniczym, mieliśmy przez przypadek, no kapało w miejsce, czy też dostaliśmy już od hurtownika takie, że właśnie jak do-, dotknęliśmy, to to było ba-, bardzo miękko. I to jest przez złe warunki przechowywania, nie przez jakąś firmę, ten, przez złe warunki przechowywania. Więc jak kupujecie sobie w miejscu stacjonarnym, a teraz bardzo dużo osób będzie tak kupowało, obornik granulowany, to najpierw dotknijcie sobie na opakowanie, czy jest tam, czy wyczuwalne są takie granulki, czy jednak jest tam miękko. Jak jest miękko, kupcie sobie po prostu w innym opakowaniu. A tamto no najlepiej zgłoście, bo my jak na przykład kupowaliśmy, no to po prostu nam bez problemu to wymienili. Spójrzcie sobie, ile tego tu jest. Zobaczcie sobie, ile to już jest tego straty. No liczmy, że nawet pięć procent. W innych warunkach już widziałem nieraz, że było i dwadzieścia procent, trzydzieści procent strat. Tak, takiego czegoś. To też jest oczywiście nawóz, ale to już nie jest tak wartościowy, jak właśnie w tych granulkach. Więc to jest jedna sprawa. Pierwsza sprawa. Zakup obornika granulowanego. Ja najbardziej lubię obornik granulowany bydlęcy, aczkolwiek mogą być też inne, też kurzy, owczy, koński są bardzo dobre. Ja na jesień to używam zwykle właśnie granulowany bydlęcy. No i zresztą wiosną też najbardziej preferuję bydlęcy. Jak stosować ten nawóz? Spójrzcie sobie, tutaj mam drzewko. Drzewko owocowe, posadziłem je w tym roku. Nieważne, w którym roku posadzicie, możecie stosować. Tak samo krzewy, owocowe, krzewy ozdobne, drzewa ozdobne. Do każdej rośliny stosować obornik gra-, granulowany możecie. Ja stosuję do wieloletnich, bo do na przykład jednorocznych typu warzywa ten obornik, no to teraz jest według mnie kiepskim rozwiązaniem. Ale do wieloletnich bardzo dobry. Kiedy najlepiej działa obornik granulowany? Gdy rozsypiemy go i zmieszamy z ziemią. Że on będzie, nie będzie na wierzchu, tylko będzie pod, pod ziemią. Że go tutaj właśnie z tą ziemią zmieszamy. Ja to robię na e, szybko, tylko właśnie, żeby Wam pokazać. Wtedy działanie obornika jest według mnie najlepsze. Nie macie właśnie takich strat. I sypiąc, nawożąc drzewko, nawożąc krzew, obojętnie co, rozsypujemy w miarę równomiernie. Ja to zaraz jeszcze o, rozsypię troszkę właśnie tak. Tak, jest ok. I właśnie mieszamy z tą glebą. Jak mamy korę, no to żeby to było w miarę pod, pod korą. Można to zostawić tak, ale to jest gorsze rozwiązanie. Wtedy te działanie obornika jest trochę mniejsze. Więc najlepiej właśnie tak zmieszać, choćby właśnie z korą, ze zrębkami. Tutaj mamy zrębki, no i, i właśnie z obornikiem, z ziemią, żeby ten obornik był, był pod ziemią. Taki właśnie tutaj szybki przykład. O, tutaj mamy właśnie rozsypane, mieszamy, a tu właśnie z ziemią, tak trochę wokół tego. W obrębie, załóżmy drzewka, no to żeby było te pół metra albo może być i nawet troszkę więcej. To, że zalecają sypać trochę dalej od, te, od tego drzewka, to według mnie, no, to ja to tak różnie interpretuję. To znaczy, sypiąc trochę tu, trochę tu, trochę tu, według mnie jest najlepiej. Sypiąc tylko tutaj, według mnie jest słabo. Sypiąc tylko tutaj, według mnie jest średnio. Więc najlepiej rozsypać po całości, żeby ten obornik granulowany, ten nawóz właśnie był po całości. No i tutaj już drzewko jest nawiezione, ale według mnie, ja teraz nagrywam do Was pod koniec sierpnia. Według mnie w takim terminie jeszcze lepiej by było dać nawóz jesienny. Nie obornik granulowany, a nawóz jesienny. Obornik granulowany bardziej bym dawał we wrześniu. Natomiast nawóz jesienny, no tak właśnie w sierpniu. A później tak trzy cztery tygodnie po tym dopiero obornik. Dlaczego? Można oczywiście dać ten obornik zaraz, ale obornik granulowany, on poprawia jakość gleby, trochę nawozi, ale nie aż tak bardzo. A rośliny przed zimą potrzebują dobrego nawiezienia. I gdy ja mam tutaj drzewka owocowe, gdy mam właśnie krzewy owocowe, gdy mam różne inne rośliny, też będą specjalne filmy o nawożeniu. Tutaj mówię ogólnikowo. To ja najpierw daję nawóz wieloskładnikowy jesienny, taki, żeby miał dużo fosforu, dużo potasu, żeby to, żeby te rośliny, po prostu rośliny wieloletnie, żeby one lepiej przetrwały zimę, żeby im pędy lepiej zdrewniały. Teraz jest na to jeszcze sporo czasu, więc dobrze je właśnie w miarę porządnie nawieść. Dużo fosforu, dużo potasu. Takie nawozy to na przykład firma Villa ma, firma Florowit, firma Ogród Kompleks. Żadne polecenie nie jest reklamą płatną, nie mam współpracy z żadną firmą. Takie nawożenie jest bardzo istotne. No, obornik granulowany ma, załóżmy, to tak tylko taki przykład, trzy fosforu, półtora fosforu, dwa i pół, a nawóz taki uniwersalny ma załóżmy dwadzieścia fosforu, dwadzieścia potasu, nawet więcej. To jest bardzo duża różnica. Tutaj potrzebny jest właśnie ten potas, ten fosfor i nie tylko, żeby to lepiej właśnie przetrwało zimę, żeby lepiej wystartowało wiosną i dało nam lepsze plony w przyszłym roku. A obornik granulowany jest do użyźnienia gleby, żeby to też lepiej właśnie korzystało z tych nawozów, które później, które wcześniej czy tam później dajemy, w tym przypadku wcześniej. Więc ja, polecając Wam nawożenie, polecam najpierw nawozić nawozami jesiennymi, które nie mają dużej ilości azotu lub wcale tego azotu nie mają, bo tu nie chodzi o to, żeby to podpędzić, żeby to rosło, tu chodzi o to, żeby to przetrwało lepiej zimę. Przede wszystkim, żeby to właśnie zdrewniało lepiej, wystartowało wiosną, to już przed chwilką powiedziałem. Tutaj gruszka azjatycka, pierwszy rok uprawy. Może te liście nie są idealne, może te owoce również, ale jak na ten pierwszy rok to jest przepięknie. No a tutaj pigwa, też się bardzo cieszę. No trochę właśnie tych roślin owocowych w pierwszym roku jest, więc porządne nawiezienie, czy to drzew, czy to właśnie krzewów różnych ozdobnych i owocowych. A potem obornik granulowany, żeby tam poprawić tą jakość gleby, żeby to lepiej korzystało z tych nawozów. Tak Wam proponuję. Oczywiście możecie dać tylko obornik, też możecie troszkę sobie dać kompostu. Też można różne nawozy domowe robić, ale ja Wam tak polecam najbardziej, to się nie ma co bać takich na-, nawozów właśnie wieloskładnikowych. To jest tylko dostarczenie odpowiedniej ilości składników pokarmowych, żeby to lepiej rosło i lepiej plonowało. I też lepiej smakowało, no to już można o tym mówić, o nawożeniu bardzo dużo. Wracamy tutaj do naszego obornika i do ziemi. Przygotowanie gleby. Bez problemu rozsypać, zmieszać, przekopać, czy ten troszkę z wierzchnią warstwą gleby, zmieszać i będzie dobrze. Tutaj bym użył tego szpadla, tu bardzo sucho swoją <laughs> drogą w tym miejscu mam. Ale o to chodzi, rozsypać, zmieszać z wierzchnią warstwą gleby, żeby tego obornika na, na wierzchu nie było, tylko żeby on był troszkę głębiej. I wtedy jego działanie będzie najlepsze. Do uprawy warzyw, do uprawy różnych roślin, takich choćby jednorocznych. Ja zwykle sobie robię tak, zresztą macie teraz też, też, też Wam to pokazuję. Rozsypuję sobie obornik Biorę szpadel, mieszam właśnie, przekopuję i mam tak przy-, przygotowane pole pod uprawę choćby warzyw. Wiadomo, że można dodać w tym samym czasie choćby nawóz wieloskładnikowy, szczególnie jak mieliśmy wcześniej warzywa żarłoczne, takie jak warzywa dyniowate, czy też choćby jak warzywa psian-, psiankowate, nawet jak warzywa kapustne. Dodać nawóz wieloskładnikowy, zmieszać to właśnie z obornikiem, z tą ziemią. Tak będzie według mnie najlepiej, ale sam obornik też będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Rozsypać, zmieszać z glebą, będzie świetnie. No i teraz coś, co widziałem na niektórych filmach, a co nie jest do końca według mnie prawidłowe. Jest akceptowalne, można to zaakceptować, ale nie jest to prawidłowe. Przyjmijmy, że ten kamień to jest roślina. No to tak, rozsypujemy sobie nawóz, gdy mamy agrowłókninę, agrotkaniny. No i co? To jest roślina. Przyjmijmy właśnie tak. Tu mamy obornik granulowany na agrowłókninę, na, na agrotkaninie, obojętnie. No tu jest, przyjmijmy, że dziurka. Więc ten obornik jest rozsypany tutaj. I to bardzo duże dobro zostaje na agrotkaninie. Wiadomo, że ten obornik będzie w jakimś stopniu działał, ale w dużo, dużo mniejszym niż on by się stykał z ziemią. Już nie wspominam o tym, żeby go zmieszać z wierzchnią warstwą gleby, ale no, jest bardzo duża różnica między tym, jak obornik jest na agrotkaninie, na agrowłókninie, a tym, jak jest na ziemi. On dużo lepiej będzie działał na tą ziemię, gdy będzie właśnie pod agrotkaniną, pod agrowłókniną. Czyli mamy dziurę, to posypać trochę pod tym. Wiecie, mamy posadzone, no to o, tutaj trochę właśnie pod, żeby to było chociaż tak, no. No właśnie dużo jest mniejsze działanie, gdy ten obornik jest na, na takiej macie, niż, niż styka się z ziemią. Jak się styka z ziemią, jest dosyć dobre działanie tego obornika. Najlepiej jak jest właśnie z nią zmieszany. Nie będę się powtarzał. Mam nadzieję, że no, był to dla Was filmik przydatny. Obornik granulowany jest bardzo istotnym nawozem. Nawozem poprawiającym jakość gleby. Swoją drogą tutaj Wam się pochwalę, jak nam to wyszło. Tutaj są no, krzewy owocowe, tak samo będzie przy drzewach. Ta kora tutaj robi robotę, no coś pięknego. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, to też mi bardzo pomaga. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.